Cześć, z tej strony Seba, witam Was w kolejnym odcinku Warsztatu Seby. Porozmawiamy dzisiaj o pieczarkach. Tak, to jest temat, o którym chciałem dzisiaj powiedzieć, a to w związku z tym, że parę osób, które mnie znają, wiedzą, że nabyłem jakiś czas temu zestawik, żebym podzielił się filmikiem, ale po kolei. W połowie czerwca 2021 roku na naszym rodzimym serwisie aukcyjnym nabyłem za około 30 zł zestawik do domowej hodowli pieczarek. Według opisu było napisane, że to wymaga mniej więcej 20 stopni stałej temperatury. Jeżeli chodzi o światło słoneczne, nie jest wymagane, bo grzyby tego nie wymagają. Jedyne co wymagają, żeby była stała wilgotność. I tak stwierdziłem sobie, świeża pieczarka pewnie smakuje inaczej niż kupna, więc postanowiłem nabyć to. I w związku z tym między innymi jest dzisiejszy odcinek. Od strony zakupowej kupujemy taki oto kartonik. W środku jest już gotowa grzybnia. Jest to, jak widzicie, w folii. Do tego jest jeszcze worek. Do tego jest jeszcze worek z ziemią, której mniej więcej centymetr kładziemy tutaj na wierzchu. Obficie spryskujemy, zamykamy worek i czekamy, aż cały ten czarnoziem pokryje się białym nalotem. Będzie to oznaczało już, że grzybnia przebiła się na wylot i można zacząć uprawiać hodowlę. Wtedy właśnie otwieramy worek, tak? Pilnujemy cały czas, żeby wilgoć była na tym samym poziomie i zostawiamy w jakimś ciemnym miejscu, jasnym, nieważne, pieczarki nie potrzebują żadnego słońca, więc ja to mam tutaj po ciemku trzymane. Jedyne, co tu ewentualnie oświetlało, to kamera z monitoringu, ale o tym za chwilę. Jak widzieliście, zestaw nie jest skomplikowany, więc kolejną rzeczą, jaką postanowiłem, to właśnie przygotować tą grzybnię. W momencie, gdy grzybnia już się pojawiła, ten biały nalot, umownie mówiąc, na torfie, postanowiłem już zgodnie z instrukcją odsłonić worek plastikowy, ponownie sprawdzić wilgotność, jeżeli była wystarczająco dobra, i rozpocząć hodowlę. Ale Seba by nie był Sebą, gdyby nie podłączył przy okazji kamery. Otóż stwierdziłem, że mam jedną kamerkę od monitoringu, którą po prostu skieruję bezpośrednio z góry patrzącą na hodowlę i będę mniej więcej co godzinę robił timelapsy, czyli tak zwane zdjęcia. Jeżeli chodzi o kwestię wykonania timelapsa, to nad hodowlą znajduje się kamera monitoringu, która przy pomocy skryptu co godzinę wykonywała jedno zdjęcie.
I tak to wyglądało. Tak uzbrojony zestaw hodowlany był uruchomiony między 20 czerwca a 6 lipca tego roku. W tej chwili hodowla dalej trwa, tylko już stwierdziłem, że timelapse'a dalej nie będę robił, bo tutaj też nie o to chodzi. W każdym razie na przełomie między 20 czerwca a 6 lipca to daje, z tego, o ile dobrze liczę, 16 dni pełnych. W ciągu 16 dni będziecie mieli okazję zobaczyć, a może w tej chwili już właśnie widzicie, jak wygląda hodowla godzina po godzinie. Jak sami widzicie, grzyby bardzo szybko rosną. Praktycznie co tydzień była wyżerka. Także gorąco mogę to polecić wszystkim. I tyle. Także tytułem podsumowania, tak się u mnie to sprawdziło. Widzicie, grzyby już parokrotnie były konsumowane. Smak jest zdecydowanie inny niż kupne w sklepach, więc jeżeli ktoś jest smakoszem, lubi takie doznania smakowe niemrożonych grzybów, takich świeżo zerwanych, jak najbardziej polecam. Za 30 zł mam wrażenie, no zobaczcie, dopiero zostało mniej więcej około 1/3 ziemi zużyte, więc jeżeli ta ziemia się zużyje, odsupuje, grzybnia znowu wybija i dalej mamy zbiory. W momencie, gdy w piwnicy mam cały czas jednakową temperaturę, około 20 stopni, tak naprawdę przekłada się to na ciągły wzrost grzybni. Także tyle mogę od siebie powiedzieć. Są oczywiście osoby, które to robią hurtowo, zawodowo. Ja sobie stwierdziłem, że tak hobbystycznie spróbuję, bo czasem fajnie jest sobie tak skubnąć świeżego warzywka, owocka i tak dalej z własnej hodowli, bo jednak to smakuje całkiem inaczej niż coś, co jest kupowane. No i ta satysfakcja, że się to wyhodowało w jakiś tam sposób od zera, też daje dodatkowe punkty bonusowe. Także pokrótce to jest to, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Jeżeli Wam się filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania związane z dzisiejszym tematem, zostawcie w komentarzu pod filmikiem. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, bardzo serdecznie Was do tego zapraszam, bo jak widzicie, kolejne filmy spływają. Także zapraszam do śledzenia. Ja się będę niniejszym z Wami już teraz żegnał. To tyle na tę chwilę. Pozdrawiam. Cześć!